Yo, siemanko, z tej strony Snapkill dwa. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Gramy w Pet Simulator y, Easter Wielkanocki. Y, I zostawcie łapkę, w, jeżeli wam się filmik oczywiście podoba. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i wyświetlenie. No i zapraszam do oglądania. Okej. O, skrzynka. Ja nie mogę! Widzowie, tutaj jest tak dużo nagród, a my tylko zbieramy od, od kubki do kubki, dobra. sto trylionów. Kupimy Cezara te jajeczka. Ale najpierw musimy to tutaj trochę pokopać, nie? Wiecie, jaki to Pet Simulator. No, okej. Jaksy, kraksy. O, ja chyba coś trafiłem. Czekajcie, odbiorę nagrodę. No dobra. Ja to robiłem tak, że kasowałem. Dobra. Are you sure you're open this? Jestem pewny. Jestem na sto procent pewny. Ale z tymi trylion, ja, trylionami to troszkę mam problem. Ale nieważne. Lecimy. Fajnie. Te monety są świetne. Dziękuję, żeście mi dali sławność. Nie wiadomo, czy będziemy jeszcze grać w Doorsy. Bo dla mnie to wiecie, jakie to jest. Ale wiecie. Tu po piętnaście koła. Ja. Znaczy nie piętnaście, tylko tysiąc koła znaczy się. Ale ja mówię, no to piętnaście koła. Gdyby było piętnaście koła, już dawno miałbym siedemdziesiąt. Ale lecę. Fajnie. Emy.
Dobra. Ja same klejnoty zbieram. Same klejnoty. Ej, tutaj już nie ma. O, to tutaj. Tu. I jest bonusik. Mm. Świetnie. Ale w monetach nie tylko trafiamy diamenty, widzowie. Trafiamy też łapki. Ale nie trafiamy, wiecie czego, trzy sześć sześć kropka dziewięć trzy M. To tego nie trafiamy. O, i tu? Tutaj, tam coś jest. O! Ty! Widzowie, zauważyłem coś. The best, dwadzieścia pięć procent. Jestem już pro. Hmm. To znaczy... Nie. Jestem... Ja nie jestem dalej pro, bo pierwsza kreska to jest noob, druga kreska to jest pro, a trzecia to jest haker. No. Ty, świetne takie. Ale ja nie chcę być noobkiem, więc... Więc... Dlatego ja w to ciągle gram. Żeby być pro, procent. Nie, widzę. Dobra. No, świetnie. Safe! Napad na safe! Dużo tutaj trafiamy i jeszcze pod jedną nogą, od pasa w dół. <laughs> O, duża skrzynia. Essa z nią. Yeah. Nie no, tryliony i tryliony, tryliony i tryliony. Co ja mam zrobić z tymi trylionami? Ja nie mam na co wydać, a ja chcę zmienić moje... Ale spoko. Spoko. Essa.
Dobra. Idziemy. O, o. O, ulepszone nagrody. Co? dziesięć razy diamond. Ale esa! O. Brawo, te nagrody są świetne według mnie. <clears throat> No. Jestem już, widzowie, więc lecimy. A zrobiło lagi. O. Znowu się w kimś kocham. A dobra. Już wiem jaki to. No i ku. Żartuję. Chodźmy.
Ja piętnaście bilionów, ja pierniczę. piętnaście bilionów. O, trzydzieści jeden procent the best. Będę prosem za chwilę. Mm. Aha, i chcę wam powiedzieć. Aha, i dobra, i chcę wam yy, przypomnieć, znaczy nie przypomnieć, tylko powiedzieć, że the best, no czyli to trzydzieści jeden procent, że za chwilę stanę się pro, to to, to jest yy, górny prawy róg. Może i jestem troszkę nubkiem, ale będę pro, potem hakerem i zapomnę o nubiości. O, trzydzieści dwa procent już widzowie. Jak tu nam idzie? Ram, pam, pam, idzie. O, czekajcie, jajko. No dobra. Jest. Dobra. trzydzieści trzy procent. Bardzo dobrze nam idzie, widzowie. Będzie to the best. Ale może i nie w tym odcinku, ale będzie the best. Ale z ciebie Bambi, czemu jesteś nubkiem? Nie wyzywajcie mnie, że jestem bambikiem, po prostu jestem nubem i już.
Ha, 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 ha. Ale z ciebie bambik. Czemu? Bo jesteś nubkiem. Nie wyzywajcie mnie, że jestem nubkiem, po prostu. Nie wyzywajcie mnie, że jestem babikiem, po prostu ja jestem nubkiem. <clears throat> Nie no, żartuję. trzydzieści pięć pryla. Esa. Zaraz będzie pro. Chcę skończyć życie z tym nubem. Nuby się tylko ślinią i oczekują dirta zamiast pić. Może takie jak diaksy, kraksy. A poza tym doskonale wiecie, o co mnie chodzi. Tu już byliśmy, prawda? Więc idziemy. A dobra, to my tam nie byliśmy. O, bonusik, fajne. O! Ja nagrywam filmik, od razu wam mówię. Nagrywam filmik tak długo, aż nie zostanę pro. Mówię wam. Będę pro, zobaczycie! Będę pro. Będziecie mi zazdrościć. W sumie nie, bo już są niektórzy hakerzy. Jestem nubem, przyznaję, że jestem nubem. Ale będę pro za chwilę. To się zmieni. Szybko! Może jakiś sklepiczek? O, trzydzieści osiem pryla S. Może w tym coś trafimy? Ja nie mogę. Esa sobie wszystkim. Ej, my już jesteśmy na połowie bycia pro. Jestem już na połowie bycia nubkiem, znaczy. Ale idę do pro. Więc nie jestem nubem. Jestem pro. The best. Widzicie? Takie żółte the best.
Ale nie, bo to szybko zleci, a ja za krótko nagrywam filmik. Ej ty, w sumie dobra okazja. Dobrze zrobiłem. Esa. Czy my już mamy jeden kropka zero dziewięć M? Przecież ja tyle nie chciałem. Dobra, z bilionami tego będzie tru-, z bilionami tego typu będzie mega trudno, więc niepotrzebnie się męczę. Widzowie, zbliżam się do nowego życia. Do życia z byciem się pro. Będę pro zaraz. Sorka, że gadam o, o tym, jak ja jestem nubem. Tylko chodzi mi dokładnie o to, że ja, że ja jestem tak zadowolony, że jestem strasznie, strasznie zadowolony, że zaraz będę pro. Że to już będzie takie szczęście. Pro w Pet Simulator. No ja nie mogę. Zaraz będę pro. Jest, będę pro. Yeah. Będę się czuł swobodnie, a potem będę pro. Widzowie, słuchajcie. Ja coś wam powiem. The best nie chodzi o to, czy jest pierwszym nubkiem, czy hakerem. Chodzi mi o to, że ja tylko tak mówię. No, zaraz będę. Czekajcie. No, jestem po długiej przerwie, ale na szczęście jestem. Odpadłem niestety z gry i musiałem daleko przechodzić, więc jeżeli ktoś by do mnie dzwonił, to ja radzę nie dzwonić, bo to brzydko.
Dobra, czterdzieści pięć pryla. Dobra. Ja się staję pro powoli. Yy, I mój głos już dorasta. Dobra, ekstra. Yy, dobra. Jestem... Yy, na razie jestem mało noob, ale zbliżam się do bycia pro, więc... Ale wiecie co, widzowie? Najgorsze jest to, że ja nie mogę dodać tych nazw. I to wszystko przez jakiekolwiek pety. Wszystko przez jakieś pety, ale dobra, nieważne. czterdzieści sześć procent. Chyba przy pięćdziesiątce już będzie. Ale przypuszczam, że będzie. E, już tak, no wiecie. Dobra. Ale tak normalnie, no to wiecie. cztery sześć tyle. Dobra. Esa. Nie. Nie, dobra. E, zapominamy, że ja jeszcze nie jestem pro, więc przepraszam, że mówię innym głosem, ale ja już zaczynam być pro. Kiedy ten kawałeczek kółeczka, który wygląda jak ciuchcia, dotknie tego paska, to znaczy, że jestem pro i to nie ma znaczenia, czy pięćdziesiąt, czy ile procent. Jak dotknie, to od razu jestem. Dobra. Jest! Jestem prosem! Widzowie, słuchajcie, ja jestem pro! Jeżeli wam się film spodobał, zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarzyk, wyświetl... Znaczy, jaki komentarz to ja gadam? I wyświetlenie. No to jeżeli wam się film spodobał, to tak zróbcie. No i wiecie, czterdzieści osiem procent, ja w to nie wierzę. Już się zbliżamy do mega wysokiego poziomu. I jestem pro. Jestem pro normalnie, jestem pro, widzowie. Także jeżeli i zostawcie bardzo dużo łapek w górę, wyświetleń, subskrypcji. Yy, no i wiecie, yy, no to yy, życzę wam miłego dnia. Yy, w sobotę i w niedzielę, jeżeli będzie. No i pa!